Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj akcja serwisowa, bo przez przypadek uszkodziłem gumę na hantlu. Położyłem hantel na e, takim elemencie stalowym, bo chciałem sobie go docisnąć w takim e, płaskowniku i wbił mi się tutaj kawałek e, tego płaskownika w hantel i zaraz sobie to zmienimy. E, Dobra, potrzebny nam jest udar z Milwaukee. Zobaczymy, czy ma na tyle siły, żeby to odkręcić. No i jakąś końcóweczkę, ale widzę, że udarowe zostały gdzieś, gdzie nie wiem, także zobaczymy, czy ja to da radę. Dobra, bierzemy sobie hanteleczkę, ale czy, e, czy jest na tyle to zrobione, żeby e, po prostu e, nasz udar dał radę, tego nie wiem. Czy nam się to uda. Oczywiście bez hejtu, że zwykła, e, zwykła końcówka, bo mam tego świadomość, ale po prostu nie chce mi się iść e, po udarowe, a, a wiem, że wiem, że po prostu, co miałem mówić? Nie pamiętam. Zaczynamy. Uuu, chyba kluczyk coś nie dał rady. Cała bateria i jest lipa, jak to teraz odkręcić. Dobra. No niestety, na szczęście końcówce się nic nie stało, ale nie mamy czym tego odkręcić. Powiem wam tak, temat odpuszczam, bo z klucza zaczyna wyciekać smar i powiem wam tyle, że rzekomo ma trzysta trzydzieści dziewięć newta, ale albo ja trafiłem na jakiś shit, albo po prostu coś jest nie tak z tym kluczem, bo e, te śruby są kręcone na trzysta, dwieście osiemdziesiąt, trzysta newtów, także no niby zapas czterdzieści więcej, a nie daje rady. I zauważyłem, że tu jedna kropka co jakiś czas mryga, także coś jest z tym kluczem nie tak. Kurwa, o, przez rureczkę robimy, kurwa.
Zobaczymy, czy rureczka da rady. Taka akcja serwisowa. Człowiek... O, więcej siły niż udar. O, się ogląda kanały. Szkołę druciarstwa. Pozdrawiam. I żaden klucz tu nie pomoże. Od razu. Kurwa. W rynce więcej niuta niż w tym kluczu. Także trzeba chyba klucz e, zmienić. Jakieś nieporozumienie. A tutaj, jak widzicie, przez, przez e, właśnie rureczkę to zrobiliśmy. Także zmieniamy oponkę. Guma do wyrąbania. To co? Zmieniamy oponkę. Swoją drogą coś Wam od razu tutaj pokażę, jak to jest zrobione i dlaczego one mają idealną wagę. Tutaj macie właśnie takie, e, takie dyski, które oddzielają hantle i dzięki temu właśnie te hantle tak fajnie wyglądają, że hantla ma dwadzieścia kilo, a wygląda, jakby miała z trzydzieści albo czterdzieści. Bynajmniej mi się to podoba. Wielu ludziom też to podoba, także na pewno jest to fajne. Fajnie też się zmienia te oponki, bo jest to dziecinnie proste, a ja gadając do Was już popełniłem jeden błąd, czyli wszystkie kółka pchałem naraz, a tak naprawdę powinno się, e, powinno się pojedynczo wkładać te krążki. Wiem, że pewnie wiele osób pomyśli, że to e, strata czasu, ale po prostu, po prostu tak to jest zrobione. Według mnie fajna opcja, bo załóżmy sobie, że to, co wiele razy podkreślam, mając e, hantle stałe, czyli e, te hantle, e, które są na stałe e, zalane. Jak widzicie, u Roberta Burnejki na siłowni często ulegają uszkodzeniu i, i w takim wypadku, no co, hantla musi jechać do tokarza. Elegancko. O, tyk, kurwa się przestawił.
No wiedziałem, no. O, tak, tylko teraz w którą stronę? MARBO SPORT. Chyba nie ma znaczenia. Chyba tak. Do góry nogami napisu nie. O, cyk. Śrubencję z powrotem. Jestem z żadnym przeciwnikiem e, Milwaukee. Używam sporo sprzętu i po prostu tutaj się zawiodłem, bo wiem, że tam jest przykręcone na dwieście osiemdziesiąt newtonów, także no słabo, nie wiem dlaczego e, klucz nie dał rady, ale wracając do hantli, hantla wygląda jak nowa, e, oponka zmieniona, wystarczy przetrzeć szmatką i będzie rewelacja. O to mi właśnie chodziło w tych hantlach, że przy uszkodzeniu wymieniam sobie jeden element i mam dalej ładne nowe hantle, a w przypadku stałych hantli, które są e, zalane na stałe, no jak już Wam się coś wygnie, to co? Jedynie, jedyny ratunek to tokarz, natoczenie i na nowo osadzenie gryfu. Może się zmienić waga, skrócić hantel, dlatego też pewnie e, kilka rodzajów zabiegów trzeba wykonać, a tutaj co? Zmieniacie oponkę, hantla jest dalej jak nowa i to jest to rewelacyjne rozwiązanie. Dokręcając śruby udarem Wam się to nie rozkręci. Możecie być spokojni, bo te hantle również są rzucane na ziemi, na ziemię. Także taki krótki film na dziś. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. KrzychuTrenuje. Pozdrowionka.